No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. No i przyszedł ten niż, przyszedł, przyszedł, ale chyba nie był taki straszny w tej nocy, bo było tak chyba koło zera. No rano było jeden, yy, koło dwóch, ale teraz już ten, ta temperatura trochę idzie do góry, ale strasznie wieje zimny wiatr, wieje zimny wiatr. Ale nie o tym. Mam nadzieję, że te mrozy wszystkie nam nie zaszkodzą, naszym pięknym, kochanym, cudownym, kwitnącym roślinkom nic się nie stanie. Zobaczcie, jakie cuda dzisiaj zerwałam z mojego ogrodu. Przepiękne kwiaty, już pięknie kwitnące. Taka gama kolorystyczna. No coś pięknego taka gama kolorystyczna, coś pięknego. Kochani, dlaczego te wszystkie kwiatki? O, już kwitnie ładnie, zakwitła mirabelka, no przepięknie kwitnie.
Moi kochani, no i właśnie, kiedyś, kiedyś, za dziecka pamiętam, przychodziły do nas kobitki i wyplatałyśmy do kościoła różne dekoracje na Wielkanoc. Różne dekoracje robiliśmy, takie wiejskie, już palmy. I kiedyś jako dziewczynka mała pamiętam, że nic nie było w ogrodach, nic nie kwitło. Wszystko było puste, gałęzie były puste, nic, nic się nie rozwijało, żadnych, słuchajcie, żadnych ponczusiów nawet. Jedynie co, to najwcześniejsze były baśki, zawsze w lutym, yy, znaczy zawsze już w marcu, yy, w marcu, kwietniu właśnie już ładnie były baśki, można było zrywać. I co, chodziło się po polach, yy, wcześniejsze ze, ze stodoły się przynosiło kłoski, z, po, z polach się suche z trawy zbierało. I, i też taki, i też takie mam suszone, trzcinę się zbierało i mam oto suszone. Baśki już niestety mamy suszone. I chcę, kochani, Wam pokazać dwa różne światy. Jak było kiedyś, jak się robiło palmy kiedyś, bo nie było tego kwitnącego, pięknego dzieła sztuki nie, matki natury. I, kochani, teraz już ten klimat się zmienił. Możemy szaleć z palmami, możemy robić kolorowe palm-, palmy, bo tak naprawdę palmy się robiło z tego, co było, tak? Z tego, co mieliśmy w otoczeniu. Ja za dziecka pamiętam, że tak naprawdę to chodziło się po polach, po łąkach yy, i zbierało te materiały, które było. Ze stodoły się przynosiło kłoski, bo kiedyś nie było takiego. My, ja pamiętam, że na mucarni normalnie muciliśmy zboże. I takie, takie były całe snopki z kłosami. Teraz wszystko już wiecie, masza, maszyny robią. Wszystko od razu na miejscu się muci, z, z pola zmucone, zmucone zboże. Kochani, ale co? Ocieplenie klimatu spowodowało, że u nas jest teraz cała gama kolorystyczna roślin. Wszystko pięknie kwitnie, pięknie się rozwija i możemy te palmy do kościółka zanieść przepiękne, kolorowe. Więc dlaczego nie? Dlaczego nie? Idźmy z Matką Naturą do przodu. No, zmienia nam się klimat i zmieniają nam się tradycje. Więc ja pokażę dzisiaj dwie palmy. Taką, co się robiło kiedyś, jeszcze u mnie z, z wiejskich, wiejskich yy, takich typowych domostwach. I taką dzisiejszą, która jest na dzień dzisiejszy właśnie taka już kolorowa, kwitnąca. Więc ja dzisiaj pokazuję Wam dwie różne palmy. Jak to było kiedyś i jak to jest teraz. Więc ja pokazuję najpierw kolorową, bo taka kolorowa najbardziej cieszy, więc działam. Możemy użyć tutaj nitki albo drucika. Ja używam najczęściej nitki, bo to mm, przy tych kolorowych, tych zielonych roślinkach to te niteczki, e, to ten drucik może prze, przeciąć na, nam e, Te roślinki przysuszonych można drucika użyć, ale też nie trzeba, wystarczy nitka tak naprawdę. Więc kochani, ja przy mojej palmie zrobię taką dużą, ładną palmę. Tyle mam różnych kolorowych roślin, czemu nie? Przy mojej palmie, takiej dużej, długiej, yy, mogę zrobić sobie konstrukcję z kilku patyczków. Tutaj mam akurat pęcherznica, więc sobie yy, mogę zrobić taką konstrukcję, na której będę sobie budować właśnie moje roślinki, bo zobaczcie, ja mam większość tych roślinek takich króciutkich, malutkich, więc sobie zrobię najpierw taką konstrukcję. Gdzie latasz? Taką, o, takiego patyka długiego, żeby na nim sobie doczepiać po kolei różnego rodzaju piętrowo roślinki. Dlatego też właśnie warto sobie zrobić albo z baziek, albo z takiej pęcherznicy. Ja akurat też baśki już mam suszone, no kochani. U nas baśki tak naprawdę skończyły się pod koniec marca. Już nie mam baziek, mam tylko suszone. Więc ja sobie wcześniej zasuszyłam, bo wiedziałam, ja co rok robię i co rok mi te baśki się przydają do kompozycji, więc dlatego sobie te baśki zasuszyłam. Więc na pewno yy, właśnie od, ja zaczynam od samego, od samej góry, idę ku dołowi. Nie wiem, jak inni robią, <laughs> ja robię tak. <clears throat> Więc właśnie, mam tu też ładne suszone bazie i e, będę je dorzucać do mojej e, całej kompozycji z różnymi roślinkami. E, co prawda większość pójdzie suszonych baziek do tam pierwszej, tej tradycyjnej mojej palmy, ale tutaj zrobię z kilkoma baśkami na pewno, żeby zrobić właśnie taki ładny yy, kotkowy też. Takie przejścia kotkowe. Kotki są piękne. No, one się też ładnie zasuszają, więc jest... zawsze mówiłam, nieraz mówiłam, żeby zbierać i suszyć. Oczywiście te wszystkie kwiatuszki, które mamy w ogrodach, te wszystkie kwiatki, zobaczcie. Je pachną i pięknie wyglądają. Czyż to nie piękne? I zobaczcie przy tych kotach. Cudo, cudo, cudo. I teraz sobie słuchajcie, możecie sobie taki oto, taką palmę z kwiatków żywych zrobić dzień wcześniej, przed niedzielą palmową. I schować na przykład w piwnicy, w garnku, w lodówce nawet, jak ktoś nie ma zimnego miejsca. Nic się nie stanie. E, więc chodzi o to, że one w chłodnym miejscu po prostu muszą być, żeby nie zwiędły i zaniesiecie świeżutkie.
<clears throat> Niepotrzebne łodyżki odcinam, żeby mi się niepotrzebnie też tutaj nie pogrubiała. Oczywiście tak. I na przemian sobie teraz będę dodawać. Kupiłam też na ryneczku kilka takich fajnych y, y, tych y, jagodzin. Zamiast oczywiście bukszpanu. <clears throat> Bukszpan. Nie lubię bukszpanu ogólnie, bo śmierdzi. Nie ma co ukrywać. Miałam i zjadła mi go yy, ta ćma bukszpanówka, więc trudno. Ale możemy dołożyć, też mam takie gałązki yy, różnego zimozielonego, tujeczkę możecie dołożyć jakąś. To, to co macie w ogródku naprawdę, to zimozielone. Ja jeszcze sobie dorzucę tutaj, <clears throat> właśnie widzicie, mam piękną trzmielinę, już takie słodkie ma te zielone. Więc na przemian sobie będę dawać troszkę zielonego, trochę kolorowego i dorzucać po kolei właśnie kilka takich zielonych gałązek, żeby zrównoważyć moje kwiatuszki, też tak podkreślić ich kolor. Kochani, ja sobie właśnie teraz będę tak dziergać, powolutku, powolutku, żeby pokazać, jak pięknie można zrobić takie palmy. Was zapraszam do działania, a ja tymczasem sobie wyplotę i zaraz Wam pokażę, bo nie chcę Wam tutaj marudzić za dużo, jak warstwowo co dokładam, bo będziecie to widzieć, no nawet w przyspieszeniu, tak? Szkoda mojego gadania. I zaraz przejdziemy do palmy takiej, którą pamiętam z dzieciństwa. Więc ja działam, pokazuję zaraz efekt końcowy, jak będzie super wyglądać. No i co? Bierzemy się zaraz za drugą, nie? Więc ja działam. Tworzę taką palmę.
To jest moja palma. To je, ta palma reprezentuje dzisiejsze czasy, mnie, mój artyzm i moje zamiłowanie do kwiatów, do roślin. To jest moje, moje dziecko <laughs> natury, moje dziecko natury, piękna palma, prawda? Jeszcze jakąś wstążeczkę dorzucę i zaraz zobaczycie, jaki będzie efekt. Tak wygląda moja baś piękna palma. Ręcznie zrobiona, naturalna, z kwiatów z ogrodu. Kochani, twórzmy nowe tradycje. To jest palma dzisiejszych czasów. Robię palmę moją z dzieciństwa. Zobaczycie, jaka różnica. Działa. Palma zawsze z dzieciństwa kojarzyła mi się właśnie tylko z tym, że było dużo bałaganu, bo to suszone się wszędzie kruszyło. No i trzeba było to później sprzątać, więc my z siostrami sprzątaliśmy te trzciny, które były nazbierane gdzieś. No i dużo się używało wszystkiego takiego zielonego, takich zielonych dodatków typu choinki, tak? Kiedyś ja nie mam, chociaż mam jakieś choinki, ale coś takiego mam też podobne do choinki, myślę, że to też się nada. Takie podobne do choinek yy, rośliny, to są tuje różnego rodzaju, cyprysiki, ale ogólnie kiedyś się używano, używano właśnie, ogrody nie były tak bogate. <clears throat> Pamiętam, że wszystko, każdy centymetr się e, używało na warzywa, sianie buraków, sianie e, różnych e, dla zwierząt, oczywiście mm, zbóż, ziemniaki, buraki, to mnóstwo tego było. I oczywiście warzywniaki. Do ogrodów takich kwiatowych tak dużo nie było, chociaż moja mama od wiek wieków miała taki ogród. Odkąd pamiętam, uwielbiała kwiaty, zaraziła mnie tym, więc <laughs> tak właśnie mnie było, że kwiaty zawsze były gdzieś tam, ale one wychodziły bardzo późno. Więc jak Wielkanoc się zbliżała, to tych kwiatów było niewiele. No czasami takie żonkilki jakieś żółte, to też wtedy się dorzuca, dorzucano. Więc też tutaj dorzucę kilka żonkili. Kochani, mam tutaj trochę zielonego takiego igliwia, yy, trochę suszonych zbóż, traw. Yy, oczywiście suszone akurat u nas już yy, trochę trawek różnego rodzaju i yy, oczywiście jeszcze poprzeplatam trochę żonkili, yy, gdzie niegdzie już mi też yy, powychodziły. Nie mam za wiele tych takich jeszcze kwitnących cebulowych, ale dorzucę kilka żonkili, żeby coś tam nadać koloru. Tworzę naturalną palmę.
Tutaj również sobie oplotę. Dobra, już nie gadam. Myślę, że taką.
No i spójrzcie, kochani, oto dwie palmy. Nawet zrobiłam wstążeczki takie same, żeby nie było, że jakaś przeważy, że jakąś faworyzuję. Kochani, to jest moja na dzień dzisiejszy taka y, kolorowa, moja ogrodowa palma, a to jest taka, którą pamiętam z dzieciństwa. Nawet zrobiłam takie same, żeby nie było, że jedna większa, a druga mniejsza. Kochani, która Wam się podoba? Taka tradycyjna sprzed laty, jaką pamiętam, czy taka obecna, moja ogrodowa, nowa era, nowa tradycja. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję. Proszę o subskrypcję, proszę o lajki, bo piszecie w komentarzach pani Tereni należą się lajki, bo nie mówi o tym, nie, nie reklamuje się. Będę się reklamować, będę, <laughs> żebyście byli właśnie, było, żeby było was więcej, żebyście, żebyśmy tworzyli wielką, ogromną rodzinę internetową i się spotykali tutaj, na siedlisku właśnie. Dziękuję bardzo. Widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Mm, pa!